Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Poznaj Siebie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o Toxic Positive, temacie, który zyskuje coraz większą uwagę, ale nie zawsze jest w pełni rozumiany. Być może niektórzy z Was słyszeli to określenie w mediach społecznościowych, w książkach rozwojowych, a może w rozmowach z przyjaciółmi. Często słyszymy, że wszystko zależy od tego, w co wierzysz, albo myślenie pozytywne to klucz do sukcesu. Ale czy takie podejście jest zawsze zdrowe i skuteczne? Dziś spróbujemy zrozumieć, czym naprawdę jest Toxic Positive i jak może wpływać na nasze życie. Czy pozytywne nastawienie jest zawsze odpowiedzią na nasze problemy?
To zjawisko, które można opisać jako nadmierne dążenie do utrzymania takiego pozytywnego nastawienia, nawet w obliczu trudnych, bolesnych lub po prostu niewygodnych emocji. Zamiast uznać, że w życiu pojawiają się także trudne momenty w ramach właśnie toxic positivity, mówi się po prostu: bądź pozytywny, wszystko się da naprawić. To podejście zmusza nas do takiego wypierania emocji, które wpisują się w ten idealny obrazek radości i optymizmu.
Czyli mówimy o tym, że ciągłe zmuszanie siebie do pozytywnego myślenia może przynieść więcej szkody niż pożytku.
Dokładnie. Kiedy próbujemy ignorować trudne emocje, takie jak smutek, złość, lęk, nie pozwalamy sobie na autentyczność. W rzeczywistości te trudne uczucia są równie ważne jak te pozytywne, ponieważ pomagają nam właśnie zrozumieć nasze potrzeby, takie granice oraz wartości. Stawianie ich na równi z tymi pozytywnymi emocjami czy pozytywnym nastawieniem w każdym momencie to jakbyśmy zamykali oczy na naszą taką pełną ludzką naturę.
Skąd więc wzięła się ta tendencja do toxic positivity? Dlaczego to zjawisko stało się tak popularne?
To zjawisko nie pojawiło się nagle. Jego korzenie leżą w kulturze sukcesu i indywidualizmu, które właśnie dominują w społeczeństwach zachodnich. Od lat słyszymy, że sukces i szczęście to wynik takiego pozytywnego nastawienia i ciężkiej pracy. Wydaje się, że życie jest prostą drogą, którą musimy przejść, myśląc pozytywnie i nigdy się nie poddając. Taki sposób myślenia jest szczególnie widoczny w mediach społecznościowych, gdzie często widać właśnie jedynie te szczyty sukcesu, a nie takie codzienne zmagania się w drodze do niego. Ludzie zaczynają wierzyć, że jeśli czegoś nie osiągają lub nie czują się szczęśliwi, to dlatego, że po prostu nie są wystarczająco pozytywni.
Przykłady toxic positivity w social media wydają się dość oczywiste, a jak to wygląda w codziennym życiu?
Wiele osób przeżywa trudności na przykład w pracy. Mogą być zestresowani, przytłoczeni z zadaniami, mogą zmagać się z różnymi konfliktami i zamiast dać sobie właśnie przestrzeń na przetworzenie tych emocji, mogą usłyszeć: nie martw się, to po prostu myśl pozytywnie, na pewno wszystko się ułoży.
Takie komentarze zamiast pomóc mogą być takie mm, odczuwalne jako jakaś presja, która nakłania do zakładania po prostu maski pozytywności. Kiedy w rzeczywistości tak nie jest. To z kolei może prowadzić do jeszcze większego stresu i poczucia, że nie mamy prawa być smutni czy przygnębieni.
Zatem toxic positivity może prowadzić do bardzo poważnych problemów. Jakie są pierwsze oznaki, które pokazują, że wpadliśmy w tą pułapkę?
Pierwszym sygnałem jest, kiedy czujemy taką presję, by zawsze być pozytywnymi, nawet jeśli nie mamy na to ochoty. Zaczynamy ignorować swoje uczucia, wmawiając sobie, że nie mamy prawa czuć się źle. Jeśli uważasz, że odczuwasz po- poczucie winy za to, że jesteś smutny czy zły, to znak, że możesz, może, może być to właśnie związane z tym toxic positivity. Ważne jest, by uświadomić sobie, że wszystkie emocje, zarówno te pozy- pozytywne, jak i te negatywne, mają swoją wartość.
Co dzieje się z osobami, które długotrwale skupiają się na pozytywnym myśleniu? Jakie mogą być skutki tego na dłuższą metę?
Największym zagrożeniem jest tłumienie emocji. Jeśli ciągle zmuszam siebie do bycia szczęśliwym, ignorując swoją taką naturalną reakcję na trudności, na dłuższą metę może to prowadzić do takiego wypalenia emocjonalnego, depresji czy nawet lęku. Kiedy nie mamy przestrzeni na przeżywanie smutku, złości czy niepokoju, nasze ciało i umysł zaczynają manifestować to w inny sposób, na przykład przez jakiś chroniczny ból głowy, bezsenność, problemy z koncentracją. Brak tej akceptacji dla swoich emocji prowadzi również do poczucia osamotnienia. Kiedy nie pozwalamy sobie na bycie sobą, stajemy się odizolowani i przestajemy być autentyczni w relacjach z innymi.
Chyba wszyscy chcemy otaczać się pozytywnymi ludźmi i sami mieć pozytywne podejście do życia. Dlaczego mimo to może to mieć negatywne skutki?
Pozytywne myślenie może być pomocne, ale w przypadku właśnie toxic positivity mamy do czynienia z postawą, która zmusza nas właśnie do ignorowania swoich trudnych uczuć na rzecz y, tego utrzymania takiego, powiedzmy, sztucznego obrazu radości. Zamiast przetwarzać smutek czy lęk, staramy się mm, je po prostu wypchnąć, by nie zaburzyły tego naszego idealnego wizerunku. Takie długotrwałe ignorowanie tych emocji właśnie prowadzi do ich kumulacji i mogą one pojawiać się w formie somatycznych objawów, takich jak bóle głowy, napięcia w ciele, chroniczne zmęczenie.
Często słyszymy, zwłaszcza od starszych osób, że nie ma sensu rozgrzebywać trudnych emocji, bo one tylko pogłębiają stres i należy po prostu o tym zapomnieć. Ale jak to wygląda z psychologicznego punktu widzenia? Czy tłumienie emocji naprawdę może zmniejszyć stres?
Wręcz przeciwnie. Kiedy ignorujemy emocje, na przykład właśnie smutek, złość czy strach, nasz mózg nie ma szansy właśnie, by je przepracować. To powoduje, że emocje te wracają w innych formach, zaczynają się manifestować jako właśnie chroniczny stres lub lęki, które mogą przejawiać się w takich objawach jak jakaś nadmierna czujność, trudności w koncentracji.
problemy ze snem czy po prostu uczucie niepokoju.
Więc jak powinno się radzić sobie z tymi emocjami, aby uniknąć ich kumulowania się?
Kluczem jest świadome przyjęcie emocji, a nie ich ignorowanie. Jeśli czujesz się smutny, to zaakceptuj to. Zamiast próbować od razu myśleć pozytywnie, daj sobie przestrzeń na właśnie odczuwanie tych emocji. Rozmawiaj o nich z bliskimi, pisz w dzienniku, bądź w kontakcie ze swoimi uczuciami. To pozwoli je przetworzyć, a nie stłumić, co może właśnie z kolei pomóc ci lepiej radzić sobie ze stresem czy lękami. Chodzi właśnie o tą akceptację i zrozumienie, że emocje są częścią takiego ludzkiego doświadczenia. Kiedy doświadczamy trudnych emocji, możemy zacząć zadawać sobie pytanie, dlaczego czuję się w ten sposób, co mogę zrobić, aby to poczuć i przejść przez to. Zamiast walczyć z emocjami, uczymy się je przyjąć, co pozwala właśnie na ich naturalne przetwarzanie.
Dobre relacje to podstawa zdrowego życia, ale czy możemy mówić o zdrowych relacjach, gdy wkradnie się tam toksyczna pozytywność? Jak toxic positivity może zniekształcać nasze postrzeganie nas i innych ludzi i wpłynąć na budowanie relacji?
Temat relacji właśnie toxic positivity jest bardzo interesujący, ponieważ często właśnie w naszych mm, takich interakcjach z nimi pojawia się ta presja, by być pozytywnym bez względu na wszystko. W relacjach właśnie międzyludzkich bardzo łatwo jest dostrzec, kiedy ktoś zmusza nas do tego dobrego nastawienia wbrew swoim rzeczywistym uczuciom. Takie podejście może prowadzić do wielu nieporozumień, a także wypaczać nasze takie emocje w stosunku do innych.
Pomówmy teraz o najbliższych nam relacjach osobistych. Jak toxic positivity może wpływać na sposób, w jaki odnosimy się do naszych bliskich?
W relacjach osobistych toxic positivity może sprawić, że nasze interakcje stają się powierzchowne, ponieważ zaczynamy unikać właśnie takiego prawdziwego kontaktu emocjonalnego. Jeśli w każdej rozmowie z bliską osobą pojawia się ta presja, by zawsze myśleć pozytywnie, osoby w, na- y, w naszej właśnie takiej bliskiej sieci mogą czuć się takie niedocenione w swoich trudnych chwilach. Przykładowo, jeśli ktoś się dzieli z nami smutkiem związanym z pracą, a my od razu odpowiadamy: nie martw się, wszystko się ułoży, to właśnie nie dajemy tej osobie przestrzeni na przeżywanie swoich emocji. W rezultacie osoba ta może poczuć się taka niezrozumiana, pominięta i osamotniona.
Czy to oznacza, że stawianie na pozytywność w takich momentach może sprawić, że relacja stanie się mniej autentyczna?
Dokładnie. Jeśli zamiast słuchać i przyjąć uczucia drugiej osoby, staramy się je szybko naprawić albo po prostu zmina- zminimalizować. Takie zachowanie w dłuższej perspektywie może pro- po prostu prowadzić do poczucia, że w tej relacji nie ma miejsca na bycie sobą. Zamiast takiego prawdziwego wsparcia, osoba, która boryka się z problemami, może czuć, że jej emocje są po prostu odrzucone.
Zamiast pomagać, przekazujemy jej taki nieświadomy komunikat, że jej trudności są mniej istotne. W rezultacie może to prowadzić do poczucia takiego niezrozumienia oraz braku empatii w relacji.
A jak toxic positivity może wpływać na relacje romantyczne pomiędzy partnerami?
Relacje romantyczne są szczególnie podatne na wpływ właśnie toxic positivity. Wyobraźmy sobie, że w związku jedna osoba ciągle próbuje rozwiązać problemy drugiej, zamiast po prostu okazać wsparcie i zrozumienie. To może wyglądać jak takie nieustanne staranie się poprawić nastrój partnera, na przykład poprzez stwierdzenie takie mm, zamiast się martwić, myśl pozytywnie, przecież mamy siebie, wszystko będzie dobrze. Choć takie słowa są motywujące, mogą powodować, że druga osoba poczuje się zignorowana w swoich trudnych momentach. To może prowadzić do braku bliskości, ponieważ nie ma tej przestrzeni na prawdziwe dzielenie się emocjami i wspólne rozwiązywanie trudności. Partner może poczuć, że nie jest akceptowany w pełni ze wszystkimi swoimi lękami, smutkami, czy jak, jakimś niepowodzeniem, czy niepewnością.
A co z osobami, które boją się wyrażać negatywne emocje, bo obawiają się, że będą oceniane przez swojego partnera?
To bardzo ważne pytanie. W kulturze toxic positivity często pojawia się strach przed wyrażeniem swoich negatywnych emocji. Ludzie obawiają się, że jeśli będą smutni lub zaniepokojeni, zostaną ocenieni lub właśnie zignorowani. W kontekście relacji romantycznych może to prowadzić do tłumienia emocji, które później mogą eskalować w takiej, mm, w postaci takich, powiedzmy, nieporozumień lub cichych pretensji. Zamiast otwarcie dzielić się swoimi uczuciami, partnerzy mogą zacząć unikać szczerej rozmowy, co właśnie z kolei prowadzi do takiego niewłaściwego zarządzania konfliktami i po prostu poczucia oddalenia.
Toxic positivity może szkodzić nie tylko w relacjach z bliskimi, ale również w relacjach zawodowych. I jakie skutki może mieć toxic positivity w miejscu pracy?
W pracy toxic positivity jest również szkodliwe. Często w kulturze organizacyjnej pojawia się mm, presja, by być zawsze takim produktywnym, pełnym energii i optymistycznym, co jest właśnie zgodne z takim idealnym wizerunkiem pracownika. Zamiast docenić realne wyzwania, które stoją przed pracownikami, często spotykamy się z podejściem typu: zawsze możesz osiągnąć więcej, jeśli będziesz pozytywnie nastawiony, na pewno ci się uda. To powoduje, że pracownicy czują się, jakby nie mogli otwarcie wyrażać swoich trudności, na przykład takiego nadmiernego stresu czy wypalenia zawodowego.
Czyli zamiast zapewniać przestrzeń na rozmowy o problemach w pracy, pracodawcy czy współpracownicy skupiają się na tym, by wszyscy byli po prostu bardziej pozytywni.
Często słyszałem od menadżerów chyba już słynne powiedzenie: nie przychodź do mnie z problemami, tylko z rozwiązaniami.
Dokładnie. To może prowadzić do wypaczenia rzeczywistego takiego obrazu sytuacji w zespole. Pracownicy mogą zacząć unikać dzielenia się swoimi trudnościami, co może właśnie pogłębić problemy w zespole. Często obawiają się, że zostaną uznani za tych negatywnych lub jakichś nierobów. Jeśli wyrażą swoje takie frustracje lub przyznają się po prostu do problemu ze znalezieniem jakiegoś rozwiązania, to z kolei prowadzi właśnie do braku takiej otwartości w komunikacji, co jest właśnie fundamentem zdrowych relacji zawodowych.
A co z liderami? Jak toxic positivity może wpływać na ich sposoby zarządzania?
Liderzy, którzy promują toxic positivity, mogą nieświadomie stwarzać atmosferę, w której nie ma miejsca właśnie na właściwe rozwiązania problemów. Jeśli lider oczekuje, że zespół zawsze będzie pełen entuzjazmu i optymizmu, zamiast zachęcać do szerszej dyskusji o trudnościach, może nie zauważyć problemów, które właśnie narastają w zespole. Taki lider nie daje przestrzeni na wyrażanie frustracji, co prowadzi do wycieńczenia i depersonalizacji pracowników.
Jakie są zatem zdrowe strategie, które możemy zastosować, by uniknąć toxic positivity w relacjach? Co możemy zrobić, aby naprawdę wspierać innych, zamiast wymuszać na nich optymizm?
Po pierwsze, kluczem jest akceptacja emocji innych osób. Zamiast reagować na trudne sytuacje stwierdzeniem typu to nie jest aż tak źle, starajmy się po prostu słuchać. Pokażmy osobie, że akceptujemy jej uczucia i dajemy przestrzeń na ich wyrażanie. Możemy powiedzieć: rozumiem, że jest to dla ciebie trudne. Chcesz o tym porozmawiać?
Brzmi jak bardziej emocjonalne podejście. A w relacjach zawodowych?
W pracy warto tworzyć atmosferę właśnie, w której otwarte mówienie o trudnościach jest akceptowane. Liderzy powinni zapewnić przestrzeń na szczere rozmowy, dbać o dobrostan swoich pracowników i zachęcać ich do dzielenia się swoimi problemami. Ważne jest, by zamiast nacisku na tą pozytywność promować taką autentyczność w komunikacji.
A czy są jakieś zdrowe alternatywy dla toxic positivity? Jakie podejście pozwala nam znaleźć ten balans między pozytywnym myśleniem a akceptowaniem trudnych emocji?
Najważniejszą alternatywą jest akceptacja swoich emocji. Kluczowym elementem jest uświadomienie sobie, że wszystkie emocje, zarówno te pozytywne, jak i te negatywne, czyli chciane i mniej chciane, mogą mieć swoje miejsce i warto je przeżywać w pełni. Ważne jest, aby nie próbować zmuszać siebie do bycia wciąż szczęśliwym, bo to jest po prostu nierealistyczne. W zdrowym podejściu to chodzi właśnie o to, by akceptować wszystkie emocje jako część naszego doświadczenia. Zaakceptujemy, że smutek, gniew czy frustracja są naturalnymi reakcjami na sytuację w naszym życiu, a ich przeżywanie nie czyni nas słabymi czy mniej wartościowymi. To otwiera nas na bycie autentycznym w relacjach z innymi.
Gdzie w takim razie szukać informacji na temat akceptacji emocji i przełamywania toxic positivity?
Świetnym źródłem wiedzy na temat emocji i ich akceptacji są książki takich autorów jak Brown, szczególnie jej książka właśnie Wszystkie odcienie odwagi, która mówi o akceptacji siebie i radzeniu sobie z trudnymi emocjami. Kolejny świetny tytuł to Emocjonalna elastyczność autorstwa Suzanne David, która szczegółowo omawia, jak zdrowo radzić sobie z emocjami i dlaczego akceptacja jest kluczowa. Warto również śledzić strony i konta sz- właśnie poświęcone tematyce uważności, czyli mindfulness, które oferują krótkie, takie codzienne techniki radzenia sobie z emocjami.
W dzisiejszym odcinku rozmawialiśmy o toxic positivity, czyli toksycznej potrzebie bycia zawsze szczęśliwym. Pomimo że brzmi niewinnie, to zjawisko potrafi wyrządzić sporo szkód. Chodzi o sytuację, kiedy próbujemy na siłę myśleć pozytywnie i wypieramy trudne emocje, smutek, złość czy lęk. Choć promowanie optymizmu jest na czasie, ignorowanie tego, co naprawdę czujemy, może prowadzić do wypalenia, lęków, a nawet depresji. Tłumienie emocji nie sprawia, że znikają, wręcz przeciwnie. Dlatego tak ważna jest akceptacja wszystkich uczuć, także tych niewygodnych. Podzieliliśmy się sposobami na zdrowe przeżywanie emocji, między innymi rozmową z kimś bliskim, pisaniem dziennika, terapią. Mówiliśmy też o tym, jak być ze sobą bardziej autentycznym, zamiast udawać, że wszystko jest okej, gdy tak nie jest. Pamiętajmy, nie musimy być cały czas pozytywni. Prawdziwe zdrowie psychiczne to pełna zgoda na siebie i te miłe, ale i te trudne emocje. Dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać, co myślicie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku już za tydzień.